Dzień dobry. Islandia to kraj wyspiarski położony na Atlantyku i Oceanie Arktycznym. To znaczy u wybrzeży Islandii od północy wody Oceanu Arktycznego spotykają się z od południa napływającymi wodami Oceanu Atlantyckiego. A więc obszar położony na północy Europy, północnym zachodzie, tak naprawdę pod kołem podbiegunowym, nieco poniżej koła podbiegunowego. Bardzo ciekawy kraj, ponieważ musimy wiedzieć, że Islandia leży na pęknięciu płyt tektonicznych. Co to znaczy? Doskonale wiemy, że pod skorupą ziemską krąży magma. I ta magma uderza w tę skorupę. Uderza, uderza, puka, puka i w końcu doprowadza do tego, że ta skorupa zostaje rozerwana na dwie części. Rozerwana na dwie części, lawa się wciska, rozpycha te płyty od siebie i zastyga. Co to znaczy? To jest tak zwana strefa ryftu, kiedy lawa pod ciśnieniem idzie do góry, wciska się między dwie płyty i je rozsuwa. Właśnie, Islandia leży na styku dwóch płyt. Płyty eurazjatyckiej i płyty amerykańskiej. Wciska lawę, zastyga, rozpychając płyty. To znaczy, że tak naprawdę na Islandii przybywa lądu. To znaczy, że wzdłuż tego pęknięcia, ta uzupełniająca to pęknięcie lawa sprawia, że Islandia się co roku powiększa. A więc, proszę Państwa, jest to bardzo młody fragment lądu, bardzo młoda wyspa i bardzo ciekawa, bardzo aktywna tektonicznie. Proszę Państwa, nie bez powodu Islandię nazywa się krainą, wyspą lodu i ognia. Lodu, dlatego że daleko na północy, w związku z tym granica wiecznego śniegu już jest zupełnie nisko, a więc są na Islandii lodowce. Ognia, ponieważ zjawiska tektoniczne, wulkaniczne są tutaj bardzo, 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 bardzo intensywne. W związku z tym dużo wulkanów i to jest ten ogień. A więc już wiemy, że Islandia leży na północy, że jest obszarem bardzo aktywnym tektonicznie, leży w strefie ryftu, czyli rozchodzących się płyt. Stąd te wulkany. Ale nie tylko wulkany, bo jeżeli mówimy o wulkanach, to musimy też powiedzieć o gejzerach, bo jeżeli mamy lawę blisko powierzchni Ziemi, czyli magmę tak naprawdę w głębi, ale tuż pod powierzchnią Ziemi, to ona ogrzewa wody, które padają, czyli wody gruntowe, wody podziemne. W związku z tym te wody są gorące. Jeżeli te wody są gorące, no to mamy gorące źródła. Mamy również gejzery. Gejzer to swego rodzaju gorące źródła, bardzo specyficzne. Musimy wiedzieć, że Jeżeli mamy taką sytuację, że mamy teren wulkaniczny i w skorupie ziemskiej krąży magma, wiemy, że w skorupie ziemskiej jest też woda, więc magma zagrzewa woda, która jest w ziemi. I co się dzieje z zagrzewającą się wodą? Woda zaczyna się gotować. Jeżeli się zaczyna gotować, zamienia się w parę wodną. I teraz uwaga, im głębiej, tym jest wyższa temperatura. Więc woda, która jest najgłębiej w tych podziemnych korytarzach, zamienia się w parę wodną, ale ta wyżej jeszcze się nie zagotowała, więc jeszcze parą wodną nie jest, tworząc taką uszczelkę i nie pozwalając tej parze wodnej wydostać się na powierzchnię. Pary wodnej przybywa, bo woda się coraz bardziej jest podgrzewana. Ta niżej, ponieważ jest pod ciśnieniem, ona ma więcej niż 100 stopni, a więc tej pary wodnej jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I kiedy wszystkie przestrzenie są wypełnione, ta para wodna nie czeka, aż ktoś ją wypuści, tylko po prostu pod ciśnieniem wywala w górę, czyli gejzer to takie tryskanie w górę pary wodnej i wody, która jest wyżej, a nie zdążyła się jeszcze w parę wodną zamienić. Proszę Państwa, no to powiedzmy sobie o klimacie. Leży na północy, pod kołem podbiegunowym, czyli powinno być całkiem chłodno. Granica wiecznego śniegu się już obniżyła, w związku z tym są lodowce. Pamiętajmy, że rzeźba terenu Islandii jest bardzo, dzięki działalności wulkanicznej, jest bardzo, bardzo urozmaicona. Tak naprawdę dominują tutaj, w dużej części są rzeczywiście góry. Urozmaicona rzeźba terenu. Dolina ukształtna. A więc, moi kochani, co ja mówiłam? Góry. Okej. Mamy, proszę Państwa, na Islandii urozmaiconą rzeźbę terenu i w tych właśnie górach są lodowce. Jeżeli mamy lodowce i wiemy, że mamy zimny klimat, spodziewamy się, że tu będzie bardzo, bardzo zimno. Ale uwaga, co my musimy wiedzieć? Że tak naprawdę Islandię opływa ciepły prąd północnoatlantycki. Prądy morskie mają to do siebie, że prądy ciepłe jakby łagodzą klimat, czyli one go ocieplają, przynoszą opady i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym paradoksalnie w Islandii nie jest tak zimno, jakbyśmy mogli się spodziewać. To znaczy, teraz jest lato, jest sierpień, bodajże 14. Zobaczcie, jak jestem ubrana. A więc lato jest chłodne, oczywiście. Tak naprawdę nie ma termicznego lata za bardzo. Lato termiczne to jest takie, kiedy średnia dobowa przekracza 15 stopni.
Ciężki temat. Ono jest chłodne, ale uwaga, zimy wcale nie są takie mroźne, ponieważ ten ciepły prąd łagodzi nam klimat Islandii. W związku z tym zimy wcale nie są takie mroźne. One są długie, one są śnieżne, ale nie ma takich, byśmy powiedzieli, siarczystych mrozów. Czyli ten klimat jest taki umiarkowany, chłodny. Okej, proszę Państwa, no w takim klimacie i w takim krótkim lecie, chłodnym, no lasów za bardzo nie będzie. Islandczycy, musicie wiedzieć, że mają mało drzew. Generalnie formacje, które tutaj rosną, to są to jakieś właśnie trawy, formacje tundrowe, czyli tak naprawdę roślinność niska. Jest to roślinność zwarta, jest to roślinność nisko. Pamiętajmy, że tutaj nie ma już drzew. Są jakieś skarłowaciałe brzozy i to właśnie możemy zaobserwować, proszę Państwa. Tutaj mamy taką skarłowaciałą, płożącą się brzozę. Pokażę Wam tutaj fragment, o właśnie biała kora, widzimy? Więc mamy borówki, nawet w tym momencie mają owoce, możemy się przekonać, proszę bardzo. Mchy, jakieś porosty. Roślinność tworzy jednolity dywan. Pamiętamy, że kiedy ta roślinność jest zwarta, jakby, można powiedzieć, trzyma resztki ciepła. Co z klimatem? Już powiedzieliśmy, że ten klimat jest łagodzony przez prąd. I teraz pogoda w Islandii jest bardzo, bardzo zmienna. Bardzo często pada deszcz, strasznie wieje wiatr, to co pewnie też słyszycie. Te wiatry są po prostu cały czas uciążliwe mniej lub bardziej, ale one po prostu są. Bardzo chłodne często. Więc Islandczycy mówią, że jeżeli nie podoba Ci się pogoda, poczekaj 5 minut. I rzeczywiście ta pogoda jest zmienna okrutnie. A teraz nie jest już tak ciepło i słonecznie. Okej, czyli o geologii wiemy, o klimacie Islandii wiemy. To w takim razie powiedzmy sobie może o rzeźbie terenu wiemy. No rzek, proszę Państwa, jest bardzo dużo, bardzo dużo wodospadów, ponieważ Islandia ma lodowce, które oczywiście latem topnieją i nam zasilają te rzeki. Wszędzie po prostu jest masa wody. Z wodą to oni nie mają rzeczywiście problemów. Roślinność wiemy, czyli proszę Państwa, idziemy do samych Islandczyków. Proszę Państwa, Islandia, ponad 103 tysiące kilometrów kwadratowych powierzchni, czyli 3 razy mniejsza od Polski, a uwaga, ponad 360 tysięcy mieszkańców.
Czyli około 10 razy mniej niż w Polsce. Biedronka nie umie liczyć. 100 razy mniej. Gęstość zaludnienia to są, moi kochani, nieco ponad 3 osoby na kilometr kwadratowy. Dla przypomnienia, w Polsce 123 osoby na kilometr kwadratowy. Kiedyś przejeżdża się przez Islandię, to proszę Państwa, widzi się puste tereny. Ludzie mieszkają daleko od siebie, porozrzucane. Jak przejeżdżamy przez miasteczko, to parę domów i już, tak? Więc rzeczywiście to jest coś niebywałego.
Co do małej gęstości zaludnienia. Widzimy duży obszar. Jedno gospodarstwo, drugie gospodarstwo i krater wulkanu. I tak mniej więcej wygląda Islandia.
W ogóle piękne środowisko, bardzo czyste, bardzo takie surowe, naprawdę dla mnie zjawiskowe. Okej, ale już wiemy o ludności. Z czego ci ludzie żyją? No proszę Państwa, głównie z rybołówstwa. Pamiętamy, że Islandię opływa ciepły prąd. Wpływa do zimnych wód na północy. Kiedy ciepły prąd miesza się z zimnymi wodami, to to jest bardzo dobre zjawisko, bo takie wody są dotlenione. A jeżeli są dotlenione, to pojawia się w nich plankton. Plankton to drobne organizmy wodne, które są pokarmem dla nektonu, czyli tak naprawdę dla ryb. A hello! W związku z tym naokoło Islandii są bardzo bogate łowiska, a więc tak naprawdę Islandczycy w dużej mierze żyją z połowów ryb, moi kochani. Łowią ryby, są to w dużej mierze dorsze, śledzie, ale również wiele innych. Ponieważ te łowiska są przetrzebione i tam Unia Europejska też tam trochę ma pretensje i tak dalej, to musicie wiedzieć, że oni też zakładają marikulturę.
Czyli hodowle morskie.
A co do tych łowisk, to musicie wiedzieć, że Islandczycy właśnie oni to zrobili taką sytuację, że powiększyli strefę wyłączności ekonomicznej, czyli morską strefę wyłączności ekonomicznej. Co to znaczy? Kiedy każdy kraj, który ma dostęp do morza, ma tak zwanych 200 mil morskich. Teraz, bo to Islandczycy właśnie powiększyli, 200 mil morskich strefy, po której mogą pływać statki, ale jeżeli chodzi o łowienie ryb, o czerpanie surowców mineralnych, to ten kraj ma. I Islandczycy właśnie powiększyli sobie tą strefę, wpakowali się w wojnę chociażby dorszową z Brytyjczykami, bo rzeczywiście no, te łowiska są ważne ich źródłem dochodu i tak naprawdę nie chcą, żeby ktoś inny im łowił, a inni Brytyjczycy mówią, nie, ten teren już jest nasz, więc rzeczywiście te wojny dorszowe były. Okej, a więc łowią ryby. I musicie wiedzieć, że Dużo ponad połowę dochodu Islandczyków pochodzi z połowu i sprzedaży ryb. Mają jeden z największych na świecie odsetek połowu ryb na mieszkańca. No mało mieszkańców, a tych ryb łowią strasznie, strasznie dużo, więc rzeczywiście z tego żyją. Ale uwaga, ponieważ Islandia jest szalenie pięknym krajem i ciekawym, no to zaczynają coraz bardziej żyć z turystyki. Turystyka jest bardzo, bardzo ważnym, rozwijającym się źródłem dochodu tego kraju. No ja tutaj widzę strasznie dużo turystów i wypożyczalni samochodów chociażby, chociażby z tego można żyć. A więc turystyka. Rybołówstwo, turystyka. Co z przemysłem? No przemysł tak naprawdę w oparciu o te ryby, czyli wszystko, co z tymi rybami jest związane. Przemysł spożywczy, ale również przemysł no, lekki. Również mają boksyty, czyli aluminium, więc huta aluminium, tak? Więc ten przemysł w niewielkim stopniu, ale też jakiś jest. Powiedziałam, usługi, ważne źródło, chociażby ta turystyka. No to jest kraj bogaty, kraj przywiązany do tradycji, ale również bardzo rozwinięty. W związku z tym no, usługi też na odpowiednim poziomie są rozwinięte. Rolnictwo Islandii opiera się głównie na hodowli zwierząt. No, mają naturalne łąki, w związku z tym no, owiec, proszę Państwa, tutaj jest pod dostatkiem. Mówi się, że kilkakrotnie jest więcej na wyspie owiec niż ludzi. Rzeczywiście wyłażą na drogę, gapią się na turystów. Rzeczywiście one są w ogóle takie kudłate, kudłate, włochate. Ciekawe są te ich owce.
Owce pasą się absolutnie wszędzie, prawie wszędzie. Widzimy, <laughs> jak przyglądają się zdziwione i zainteresowane, co się tutaj o, odwrócenie uwagi, co się tutaj dzieje. Odwróciły się szlachcianki tyłkami, ale zobaczcie, że są takie inne niż nasze, mają inną wełnę. Troszkę z daleka przypominają świnki.
Mają też, proszę Państwa, krowy i nie ukrywam, że jeszcze nie spróbowałam, ale mam plan spróbować tutejszego hamburgera, bo w takim środowisku, na takich łąkach to musi być niesamowity, niesamowity smak tego mięska.
Hodują krowy.
I mają też, proszę Państwa, spotyka się konie.
Konie.
Uprawa roślin, no w takich okolicznościach to jest ciężki temat. Na łąkach koszona jest trawa i pakowana w takie bale. Właśnie, siano, które jest zapakowane w folię. Jeżeli się przyjrzycie, zobaczcie, to tego jest dużo, dużo więcej. I to się widzi. Takich rzeczywiście upraw, no nie bardzo. Oni uprawiają, ale tak naprawdę jedzenie dla swoich zwierząt na zimę, która jest rzeczywiście długa. Jeżeli chodzi o uprawę roślin, to tak, uprawiają, ale w systemie szklarniowym. Nie zapominajmy, że mają ciepłe wody. A jeżeli mają ciepłe wody, to podziemne, to te wody wykorzystują do ogrzewania.
Mamy potężną, potężną szklarnię pośrodku niczego, w której uprawiamy rośliny, których w naturalnych warunkach uprawiać się tutaj nie da, bo nie pozwala na to klimat. Proszę, zaglądam do środka.
Islandczycy produkują prąd? No, mają w ziemi tutaj płytko magmę, czyli dużo ciepła. W ziemi jest również woda, ta woda się intensywnie nagrzewa, a jak się nagrzewa, to mają gorącą wodę i mają parę wodną. I wiemy dobrze, żeby wyprodukować prąd, moi kochani, to trzeba napędzić turbiny. I te turbiny napędzamy albo po prostu wodą, albo napędzamy parą wodną. I teraz uwaga, mają gotową parę wodną, ale woda tutaj jest silnie zmineralizowana, więc potrzebują tak naprawdę pary wodnej z czystej wody, a nie takiej zmineralizowanej z głębi ziemi. Co robią? W ziemi, na tym obszarze, gdzie teraz jesteśmy, to jest jedna z największych elektrowni na Islandii, która nazywa się Svartsengi. I proszę Państwa, co zrobiono? Wybudowano, wykopano, wkopano w ziemię rury, w których biegnie czysta woda. I teraz ciepło wnętrza ziemi, a dokładnie para wodna, bo tutaj temperatura wody w głębi ziemi wynosi 150 stopni, nagrzewa nam Wodę w tych rurach. Woda w rurach osiąga bardzo wysoką temperaturę, w związku z czym zamienia się w parę wodną i parę wodną puścimy na turbiny. Po skropleniu się tej pary czystej możemy tą nadal ciepłą wodę puścić dalej do ogrzewania domów, mieszkań, budynków. I w ten sposób produkuje się prąd w elektrowniach geotermalnych. Natomiast, moi kochani, pamiętajmy, że w Islandii są lodowce. Dużo lodowców, potężne. I teren górzysty, więc lodowcowe rzeki płyną z potężną siłą, więc tą siłę też możemy wykorzystać do napędzania turbin prądotwórczych. Tak, i mają oprócz elektrowni geotermalnych elektrownie wodne. Coś miałam powiedzieć, ale nie wiem co. Już wiem, co miałam powiedzieć. Na Islandii jest bardzo drogo. I teraz pytanie, dlaczego jest tak drogo? Odpowiedź jest tak naprawdę bardzo prosta. Jest to wyspa. No nie jedna, ale generalnie potężna izolacja. Pamiętajmy, że Islandia jest najbliżej do Grenlandii. Więc wszystko, co tak naprawdę tutaj mają, a nie produkują dużo, muszą sprowadzać. Oni tak naprawdę nawet drewno muszą sprowadzać. W związku z tym no, koszty transportu, to wszystko sprawia, że ceny są bardzo, bardzo wysokie. I sami Islandczycy dobrze zarabiają, żyje im się dobrze, ale dla nas, dla turystów są to rzeczywiście duże koszty przyjazdu, ale warto wydać pieniądze i po prostu tutaj się pojawić, ponieważ